Szanowni Państwo, symbolem wolności powstańczej stolicy były biało-czerwone flagi powiewające na kamienicach dzielnic idących do boju. Za chwilę także i my podniesiemy flagę na maszt, śpiewając Mazurka Dąbrowskiego. Kierując wzrok za unoszącą się flagą Rzeczypospolitej Polskiej, miejmy świadomość, że jej górowanie nad nami jest dorobkiem i daniną krwi wielu pokoleń walczących o wolność, niepodległość i suwerenność naszego narodu.
Bohaterski czyn heroicznej walki powstańców warszawskich ocenia dziś historia. Osądzamy go także my sami, zwłaszcza w ostatnim czasie, wyrażając swój szacunek dla ich zdania, postawy wobec przyszłych i aktualnych wydarzeń. Kim byli powstańcy? Byli żołnierzami podziemnego państwa polskiego, żołnierzami Armii Krajowej, którzy podjęli walkę i świadomie poszli w bój. Wypełniając słowa przysięgam być wiernym ojczyźnie mej Rzeczypospolitej Polskiej, stać nieugięcie na straży jej honoru, o wyzwolenie jej z niewoli, walczyć ze wszystkich sił, aż do ofiary mego życia.
Boże i Rządco narodów, spojrzyj w swoim miłosierdziu na tych, którzy swoich pożytków zapomniawszy, życie swe oddali za ojczyznę. Pokaż im miłosierdzie swoje, przeprowadź przez bramy ojczyzny wiecznej i daj im wieczny odpoczynek. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Szanowne Panie Posłanki, Panie Marszałku, Panie Prezydencie, Panie Komendancie, dowódcy służb mundurowych, Szanowni Państwo kombatanci, czcigodni kapłani. Rokrocznie w Rzeszowie, w Polsce gromadzimy się po to, aby 1 sierpnia o godzinie 17 oddać hołd tym, którzy zginęli walcząc o wolną stolicę i o wolną Polskę. Oddajemy hołd także tym, którzy zostali bestialsko zamordowani tylko dlatego, że byli Polakami i po 1 sierpnia znajdowali się w walczącej stolicy. Pokolenie ludzi, którzy dzisiaj żyją, zawdzięcza tamtym ludziom wolność. I ta wdzięczność sprawia, że znajdujemy chwilę, niezależnie od obowiązków, które na co dzień wykonujemy, aby 1 sierpnia o godzinie W oddać cześć i wspomnieć tamtych bohaterów i tamte ofiary.
Tej dzisiejszej uroczystości. Pan marszałek Władysław Ortyl skierował na dzisiejszą uroczystość do Państwa list, który odczytam. Szanowni Państwo, Panie Prezesie, pragnę serdecznie podziękować za zaproszenie na rzeszowskie obchody 72. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. To ważna uroczystość, podczas której możemy oddać cześć i hołd Polakom walczącym o wolną i niepodległą Rzeczypospolitą. Powstanie Warszawskie to bez wątpienia jedno z najważniejszych wydarzeń w historii naszego kraju, które współcześnie kształtuje świadomość patriotyczną Polaków. W 1944 roku Warszawa stała się symbolem Polski walczącej, której obywatele podnieśli broń, by przeciwstawić się zbrodniczej polityce nazistów, pełnej przemocy, brutalnej, nieludzkiej i antypolskiej.
Towarzystwa Lwowa. Panie Krzysztofie, Towarzystwo Miłośników Lwowa i Kraju.
Wiązankę kwiatów składa delegacja Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność Regionu Rzeszowskiego.